Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kampanii w Divide and Conquer Isengardem. No jak pamiętacie, ostatnio tutaj trafiliśmy pod Królestwo Leśnych Elfów. No i oblegam tutaj Eryndolen. No i myślę, że poprowadzę to sobie komputerowo, bo to jest dosyć mała bitwa. Oni tutaj mają bardzo małe siły, które no i tak byłyby zmiażdżone przeze mnie, więc nie ma co tracić czasu na takie śmieszne oblężenie, po prostu to zróbmy automatycznie. No i ładny wynik, dwieście dwadzieścia straconych, nie jest źle, mogło być trochę lepiej nawet, ale trudno. Nie narzekam. Dużo nam to jeszcze nie zajęło do zdobycia. Czy Eryndolen było moim celem? Było, doskonale. Możemy sobie eksterminować populację. Zawsze będziemy mieli dzięki temu większą stabilność w tej osadzie. Dostaliśmy też dwa tysiące złota, super. Nie narzekam. Okej. I możemy od razu to sobie ustawić do naprawy trochę rzeczy. Mm, możemy też może coś tu zniszczyć. Mm, no albo i nie. Chyba jednak niestety nie mogę nic tu zniszczyć. A nie, to mogę zniszczyć. E, gildię jakiś tam kowali. No dobra. I postawmy sobie tutaj świątynię Melkora. Doskonale. Hmm. Możemy podejść sobie tutaj pod tą osadę, bo widzę, że ona nie jest jakoś wielce broniona. Więc możemy spróbować ją sobie też przejąć. Hmm, w sumie zacznijmy ją może oblegać na razie. Ale jeszcze ich nie atakujmy bezpośrednio. Uuu, i widzę, że jest tu Thranduil, czyli król elfów. No nieźle, będziemy mogli się pozbyć ich przywódcy frakcji zatem. Na pewno będzie to na plus. Ok, wyjmujmy sobie też stąd pozostałe oddziały. I podeślemy je tutaj pod tą armię jakoś. U, widzę, że chyba to miasto może atakować tylko jakby naraz jedna armia z tej strony. Druga armia by musiała podejść z drugiej, ale trochę się boję, bo chociaż widzę, że sale Thranduila nie są jakoś bardzo bronione, ale może jeszcze jest tu jakaś armia kolejna. Więc wolę tutaj nie ryzykować wysyłania tej armii tak naokoło. Po prostu poczekamy, aż może to skapituluje. Ok, podeślimy sobie też tutaj ten oddział mm, posiłków do tej armii. Tutaj widzę, że Gundabad się chyba zajmie tą osadą. Niech tak będzie, nie chcę się na nich iść, biorąc pod uwagę, jak duże siły tu mają. Czy jeszcze coś mi to zostało do zrobienia? Chyba wszystko już takiego ważniejszego zrobiłem w poprzedniej, w sensie już w poprzednim odcinku, w tej samej turze, więc tą turę możemy sobie ze spokojem skończyć.
I zobaczymy, jak to się potoczy. U, widzę, że tutaj ci Dunedainowie mnie zaatakowali, no ale tutaj nawet nie mam czym się do końca bronić. Mają zbyt dobre siły po prostu, jak na mnie. Więc zaczekamy, po prostu zrobimy to automatycznie i przegramy tą bitwę. Bo nie obroniłbym tej osady. Lepiej ją spróbować po prostu odbić niedługo. Tym bardziej, że i tak tam dosyć i na pewno wybiłem populację, więc teraz ta osada już konieczna dla mnie do zdobycia. Jezu, dawno nie nagrywałem, chyba ostatnio nagrywałem z tydzień temu. Zrobiłem dużo odcinków na zapas, dziwnie mi się tak wraca po takiej przerwie. Ciężej się i na wakacjach w innym mieście. No i też w ogóle nie korzystałem z komputera w tym czasie. Więc zawsze się śmiesznie wraca po takiej przerwie w ogóle do komputera. Okej, mamy tutaj generała do adopcji, więc biorę go w ciemno, bo się na pewno przyda. Tutaj mam jakąś gildię. Niech będzie. U, Gundabad jest oblegany. Dostaliśmy dar od Saurona. Nie narzekam. Coś tutaj jeszcze ciekawego jest. Możemy sobie ulepszyć tą osadę. Zróbmy to od razu, oczywiście. U, mam też sporo rzeczy do pobudowania, widzę. No to od razu wyznaczymy sobie tutaj te rzeczy, żeby już mieć tu z głowy to wszystko. Widzę, że sporo miast się rozwija, więc nie muszę też aż tyle nowych budynków wyznaczać do roboty. Raczej będę rozwijać sobie militarne budynki, typu właśnie koszary, czy jakieś tam strzelnice dla łuczników. Dobra, tutaj możemy sobie postawić coś dla handlarzy. Hmm. W Erui też chyba sobie zrobimy tutaj elitarne baraki. W Dor Irikhar. Tutaj Gro-, Grokhal, bo to jest zawsze spoko, żeby jakoś... O, widzę, że trochę za dużo tu zwerbowałem, bo już mam tu prawie cały garnizon. To może zwerbujmy tylko to. Mhm. Dobra, tutaj możemy sobie też zbudować coś do handlu, bo kiepsko tu z przychodem stoimy. Dobra, tutaj się naprawiły rzeczy. Mm, widzę, że tutaj na południu jest jeszcze jakaś osada elfów. Mają teoretycznie jakieś tu siły nawet, ale raczej Gundabad się tym zajmie. Ja się nie będę z tym męczyć. Dobra, tutaj podnieśmy sobie tego szpiega. Może tego na przykład. Czy jest tu jakaś armia po drodze? Nie. Jednak Seletrondula są puste. No proszę. Nie narzekam. I tylko tutaj mam jeszcze tą sporą armię. Hm. Dobra, podniesiemy sobie tu posiłki.
Okej, wyjmijmy może tych śmieciowych typów i wstawimy sobie tutaj te cztery mocniejsze jednostki. Tych śmieciowych wstawiam do Erendolan. A tych może rzeczywiście wyślemy tutaj, żeby obeszli tą osadę i zaatakowali. Może już nawet salę Thranduila. Zobaczymy, może wtedy elfy stąd wyjmą swoją armię. Mam tylko nadzieję, że nie pójdą na salę Beorna, które są trochę niebronione aktualnie. Tutaj mamy tego nowego generała, więc on będzie prowadzić moje nowe siły, które jakoś się tu utworzą prędzej czy później. Musiałbym jeszcze trochę powyznaczać tu do werbunku. Jak to wygląda na przykład tu w Isengardzie? Muszę zdecydowanie dużo sobie nowych sił zwerbować. Mój dochód trochę się uspokoił. U, tutaj mogę sobie fajne jednostki zrobić. To na pewno zaczniemy tak robić. Tutaj coś mamy niezbyt, niezbyt. W większości tych osad już się dawno zwerbowały te jakieś lepsze jednostki. Zobaczmy tutaj może w Londgalen. Nie, tu się werbują. No dobra, wolę tak sobie zawsze przeskrolować jakoś te osady, gdzie mogę sobie zwerbować jednostki, żeby po prostu ich nie ominąć. Dobra, tutaj mamy tą armię, więc wy może pójdziecie tutaj na to Tirith Huin. E, teraz tak, ci niech dorżną sobie tutaj tą armię Dunedainów.
We've destroyed the enemy!
I no, zrobię to też automatycznie, bo to jest też bardzo mała bitwa. U, tutaj widzę, że jest duża siła Dunedainów. Dobra, to pójdźmy na nich. Poczekamy może sobie najwyżej nawet na to wsparcie. Zobaczymy, czy oni będą chcieli mnie tu zaatakować, czy nie. Trzeba by zdobyć też Fennas. I trochę się wciąż boję ataku ze strony elfów wysokiego rodu, które są bardzo potężne i nie mam za bardzo też czym ich od-, odeprzeć w takiej ewentualności. Hmm. Nie, mogę sobie połączyć te jednostki. W ten sposób będę mógł tam zmieścić więcej garnizonu. To nawet w sumie nie jest taki głupi pomysł. Hmm, a, trochę wziąłem za dużo, to powiedzmy tych sobie tu wstawimy. Czy jest to jakiś bardzo bity oddział? Ci są dosyć mocno bici, więc ich wycofamy i wstawimy sobie jeszcze tych tutaj. No i jakoś to teraz wygląda. Dobra, chyba wszystko zrobiłem, co mogłem. Tak mi się wydaje. Ta, raczej nic więcej nie zostało do zrobienia w tej turze. Mhm. Dobra, no to kończymy ją. A, tutaj jeszcze jakąś kolejną armię z Isengard. No cóż, no już łatwo po prostu mi się o tym zapomina. I to w podobnym rejonie. Co te elfy chcą?
Mam nadzieję, że ze mną zawrzeć sojusz. <laughs> Nie no, wątpię, żeby to się stało, ale mam przynajmniej nadzieję, że nie zaatakują jakoś w najbliższych turach. Najbardziej się boję, żeby mogły Goblin Town zaatakować, bo tam jestem trochę niebroniony aktualnie. Okej. Mamy kolejnego generała, świetnie. Gildię. I nową misję, Tirit Huin. Okej. Na pewno to zrobimy. Hmm, mam dwóch już generałów w Szagracie, tylko nie mam tutaj armii, którą by mogli poprowadzić. Heh. No trochę kiepsko. Dobra, tutaj możemy sobie coś zwerbować. Hmm. No serio, by się przydało mieć więcej wojska. Dobra, co tutaj możemy zbudować? Jezu, co turę mam tyle rzeczy do budowania, że to już się nie dzieje po prostu. Nie wyrabiam z tym. Dobra, tutaj mamy, tutaj... O, tutaj możemy sobie jeszcze lepsze baraki zrobić, to od razu nie omieszkam tego wyznaczyć. Tutaj możemy sobie jakąś zbrojownię ogarnąć, przyda się. Mhm, Fenholm. Też coś do werbunku. W Erendolen. Na pewno jeszcze lepsze świątynie. Tak samo w Bruinost. Też lepszą świątynię. Potrzebuję dużo naszej kultury wszędzie. No okej. I teraz tak, tutaj widzę, że rzeczywiście Gundabad podchodzi. U, tu są krasnoludy, które chyba będą chciały pomóc elfom. Ciekawe. No, jakoś sobie będę musiał z nim poradzić, to na pewno. Dobra, podeślimy sobie jeszcze tutaj tą armię. Mam nadzieję, że żaden Dale mnie nie zaatakuje, bo to by trochę mi zepsuło moje plany. Właśnie, to dobra, no to spróbujmy tutaj jakąś armię skombinować. Może być nieco kiepska, ale po prostu, żeby były jakieś siły. Dobra, tutaj mamy jakiś jeden oddział, też ich podeślemy. W Sarumburgu mam całkiem sporo jednostek. No okej. Tutaj, tutaj. Wolę się dokładnie porozglądać po mojej imperium już właściwie. Dobra, teraz tak, tutaj jeszcze mam dwie, dwa oddziały. Hmm, to mogą też w sumie tutaj pójść. Dobra, tutaj będziemy jakoś zbierać sobie te jednostki na kolejną armię z Isengardu. Tia.
No tutaj mam sporo takich jednostek śmieciowych, ale mam mało piechoty liniowej. Więc trochę kiepsko, żeby stworzyć z tego kolejną armię. Dobra, tutaj wy idźcie na pewno dalej. Okej, tutaj jest ta armia Dunedainów. To nią się zajmiemy może później. A na razie zaatakujmy to Tirith Huin. I możemy to w sumie zrobić już w tej turze nawet. Ale ja wolę za zaczekać. Może tutaj jeszcze zgromadzę jakieś kolejne siły, które chcieliby mnie zaatakować i rozbiję wtedy więcej ich armii jakby naraz. To by na pewno się przydało. Jakby pokonać ich tyle, ile się da w jednej bitwie. Dobra, podeślimy sobie tutaj też wsparcie. Okej, tutaj jesteśmy w miarę bezpieczni, ale nie chcę jakoś za bardzo tej armii stąd ruszać. Możemy sobie tutaj szpiega zwerbować, żeby na przykład patrzył na elfy, co one tutaj kminią. W sumie możemy nawet dwóch szpiegów sobie zrobić. No okej. Dobra, dalej. I co tutaj mamy jeszcze do zrobienia? Chyba nic specjalnego. Dobra, no to kończymy tą turę. I lecimy dalej. No i zobaczymy, czy nasi wrogowie podejmą jakieś bardziej zdecydowane działania, bo na razie są bardzo neutralni. Tylko te elfy mnie tu męczą swoim dyplomatą. No ale poza tym to nic specjalnego nie robią. Nie narzekam. No i zobaczymy, czy może Dunedainowie coś by zrobili? Chociaż nie, oni już chyba w dingu. Ta, u, Gundabad został zdobyty. No proszę. Czyli są tutaj teraz już krasnoludy z gór Ered Luin. Hm, ciekawe. Mój dochód bardzo ładnie się trzyma. Tutaj żadnej większej armii Dale jeszcze nie, dostał, nie dosłało. Mhm, nawet bym mógł w sumie Esgaroth spróbować zdobyć, ale nie chcę skupiać się na walce z Dale, jeżeli mogę tutaj dobić elfy tak naprawdę. Aha, dobra, teraz tak, w Rochburg coś się zrobiło. To zróbmy sobie tutaj trochę do dochodu. Naprawdę zarządzanie tym państwem robi się już męczące, dlatego że jest tak duże. Mhm. Dobra, tutaj w Limhir też niech się roz, rozbuduje mój werbunek. Tak samo tutaj. Tak patrzę jeszcze od razu, czy mogę coś tu zwerbować po tych miastach. Mhm, no niezbyt. W Goblin Town. O, tu możemy sobie coś rozbudować. U, tutaj idą już elfy, czyli jednak chyba będą chciały mnie zaatakować. Tia. Dobra, tutaj mam tych szpiegów, nie?
My lord speaks highly of you.
E, tutaj go zwerbowałem, tak, rzeczywiście. Dobra, no to niech on już tu idzie na północ. O, tutaj mam dwóch szpiegów nawet. Doskonale. To jeden niech pójdzie, powiedzmy, tutaj. Patrzę na Kamet Brin. A drugi... Drugi szpieg niech pójdzie tutaj, patrzę pod y, Imladris i powiedzmy tutaj jest jeszcze jakaś druga osada. Zakkalan. Mhm, dokładnie. Tutaj widzę, że nie mają jakichś dużych sił. No ale jednak widzę, że chyba będą mnie próbowali atakować. Ha, dobra, to zwerbujmy sobie tutaj nawet takie szajsowe jednostki, żeby po prostu mieć czym ich zatrzymać. Tutaj też. Dobra. Mamy sporo rzeczy zwerbowanych. U, no i tak jak myślałem, rzeczywiście będą chcieli tutaj podesłać dużo swoich sił. Dobra, no to możemy sobie tutaj podstawić, powiedzmy... Albo możemy spróbować sobie porozbijać na przykład tutaj ten oddział, ale to za chwilę może zróbmy. Z- zarządźmy jeszcze tutaj resztą moich wojsk. Hmm. Tutaj niech się to zwerbuje. Tutaj niech to się werbuje. Dobra, tutaj... Hmm. Stąd będę chciał wysłać armię na północ, ale tego jednego generała wyślemy sobie tutaj na zachód, żeby tutaj gromadził kolejne siły. Tak, tego tutaj powiesimy do Szagraty. Ci niech też idą dalej. Przyspieszcie trochę. Pewno przydadzą się tam posiłki. Eee, tutaj jeszcze nic ciekawego nie mam. Mm, jako armii. No trudno. Hmm. Nie no, nie będę ich jeszcze wysyłać, jeżeli nie są gotowi. Chociażby w formie połowy takiej armii. Dobra, tutaj mamy tych... A, tu już zarządziłem wszystkim. No dobra, no to chyba nie pozostaje mi nic innego już, jak skupić się na Dunedainach. I myślę, że zrobimy sobie to w ten sposób, że zaatakujemy sobie tą armię może. Tą albo tą, tak myślę. Może tą. Ci się wycofali, ci też. I teraz sobie dobijemy te, dwa, te dwie armijki. Myślę, że to już są nieco większe siły. siedmiuset ludzi. No i chciałbym jednak poprowadzić zawsze jakąś jedną bitwę na odcinek. Tak więc myślę, że rzeczywiście sobie to już poprowadzę osobiście, jeszcze w tym odcinku, żeby rzeczywiście jakaś bitwa była. U, tutaj mamy Szelobę.
Nami, ale właśnie tak jak przewidziałem, że zostawiliśmy to oblężenie na jedną turę, bardzo dużo ich wojsk zgromadziło się właśnie wokół tej jednej śmiesznej osady i teraz możemy ich sobie porozbijać tak jak chcemy de facto. Dobra, rozmieśćmy tutaj nasze siły. Mm, całkiem ładne pole bitwy. Co prawda to jest takie niefajne wzgórze dla mnie, ale nie wygląda to źle. Dobra, ustawmy sobie tutaj pikinierów. Mhm. Teraz tak, tych mieczników ustawmy sobie tu. Tych mieczników ustawmy sobie... Cholera. Tu jakoś, o tak. Tutaj damy jeszcze po jeden oddział berserkerów na flanki. To są takie dobre jednostki do okrążania przeciwnika. E, teraz tak, katapulty niech będą tutaj w centrum. I moi strzelcy niech sobie tutaj stoją. I generał też jakoś tutaj w środku niech będzie. Jeszcze mam tu dwa oddziały wargów, no to niech będą gdzieś tu z boczku. No i dobra, nie wygląda to źle. To startujemy. Eee, Okej, mogę sobie od razu zrobić z tego wszystkiego grupę. Zobaczymy, co oni będą chcieli zrobić. Będą wchodzić na to wzgórze chyba. Ta, to w sumie było dosyć bardzo do przewidzenia. Dobra, to od razu podchodzimy sobie. Ech, o, jakoś w ten sposób. Mm, możemy tym na, nawet na razie wyłączyć formację, żeby mogli tam szybciej podbiec. Teraz tak, czy to są jacyś strzelcy? Chyba nie. No trudno, no to moi wargowie na razie niech tylko tu podjadą. Ale niech nie atakują. Dobra, i przyspieszmy sobie na szóstkę od razu, żeby nie czekać zbyt długo. Tutaj idą już ich posiłki, więc będą starali się chyba zgromadzić w jedną większą siłę po prostu. No, całkiem rozsądny ruch. Dalej armią. Tych nawet mogę jeszcze bardziej tu podciągnąć. Jakoś może... O, w ten sposób. O, możemy na przykład moimi wargami zaatakować sobie te siły. To są jakieś słabsze jednostki, tak, to są łucznicy. Więc tymi łucznikami bardzo chętnie bym się zaopiekował. Przy pomocy moich ukochanych wargów, którzy pewnie padną od razu jak muchy. Nie no, tragedii nie ma. Nawet całkiem ładnie im to idzie. Tak, ładnie się zajęli tym oddziałem, jak na wargów. To praktycznie ich zmiażdżyli. No proszę. Chociaż no, trochę tych wargów też padło. Nie ma co udawać, że jakoś bez żadnych strat to się udało zrobić. Bo tak wargowie oczywiście nie działają. O, trochę mi skacze myszka coś.
Dobra, teraz tak, możemy sobie gdzieś tych wargów wysłać. Czy jest tu jeszcze jakiś oddział na przykład strzelców? Tu jest. Tylko że są trochę blisko ciężkiej piechoty. Co nieco mi psuje zabawę. Czy mogę na przykład... O, mogę już katapulty tutaj wysłać do ostrzału. To niech już staną i po prostu strzelają.
If we continue like this,
Dobra, możemy chyba już tych wargów też wycofać, bo nie chcę ich więcej potracić. Dobra, no i widzę, że już są zmuszeni do atakowania mnie przez te moje katapulty. Hu, hu, hu. Doskonale sobie radzą. Piękny widok. No dobra, no ja no ładnie. Tak połowa strzałów mniej więcej zawsze trafia. Więc tragedii zdecydowanie nie ma. Dobra, podeślimy sobie tutaj jeszcze tych wargów, tą piechotę. I będziemy jakoś tutaj flankowali.
battle is very much in our favor.
Tam są ci strzelcy?
Victory will be ours.
Tak, są bardzo odsłonięci. To od razu rzućmy sobie tutaj tych. I tutaj niech ci biegną na ich ciężką piechotę. I potem jakoś tu na ich boki. Dobra, tutaj niech ci lecą. I niech już moje katapulty przestaną strzelać, bo będą swoich ranić. Więc macie zakaz strzelania, panowie. Dobra, możemy trochę zwolnić. I no, już są praktycznie wszyscy tu porozbijani. Doskonale, szybka bitwa. Może bym nawet zakazał ostrzału moim łucznikom, bo oni też już raczej mi tylko większą krzywdę wyrządzą niż ewentualną pomoc.
The enemy abandoned bloody.
Tylko ich strzelcy jeszcze się bronią. <laughs> Co ciekawe. No okej, no i kontynuujemy. Będziemy chcieli na pewno sobie wybić wszystko, co się da. Dobra, lećcie, moja, moja jazdo. Piękna. O, widzę, że tutaj jeszcze zostali niestety. No dobra, to nimi też się jeszcze musicie zająć. Straciłem trzy procent, a oni stracą bardzo dużo. Tylko mogliby nieco szybciej tutaj biec. Coś się im nie śpieszy. Panowie. Zdecydowanie, przecież macie ustawiony sp- Lol, o co chodzi? Czemu oni nie biegną? Super. Na wywaleniu sobie idą, jak gdyby nigdy nic, a biec już chyba nie potrafią, bo no nie wiem, co to ma znaczyć. Jestem trochę wkurzony, bo mogłem tu de facto takich wybić, że nikt by nie przeżył. A moi wargowie stwierdzili, że nie biegną, <laughs> więc no super. Nawet nie są przecież zmęczeni, są tylko no, tak, mają żółte zmęczenie, a nie czerwone, więc no nie powinno to tak wyglądać, no ale już trudno. No, przeżyło ich trochę niestety. Myślałem, że jednak rzeczywiście się uda. Trochę się zawiodłem.
Te loadingi może nie są aż tak strasznie długie, jak to, nie wiem, jest w Warhammerze, ale i tak są trochę za długie jak na mój gust. No okej, dobra. No oczywiście wybiję wszystkich. No ale niestety przeżyły jeszcze te jednostki, mimo tego, że są obite. Dobra, tych możemy sobie pokonać już komputerowo może. Doskonale. Jeszcze coś nam tu zostało. Ci. Dobra. Ładnie. I jeszcze będę mógł zaatakować w tej turze doskonale. Hmm. Aj, jednak nie. No, miasto tutaj ograniczyło mój ruch. Więc w sumie możemy spróbować zaatakować samo miasto na przykład. Aha, doskonale. Zabijemy miasto, kiedy, a tutaj posiłki wroga nie będą jeszcze mogły zaatakować. Ale myślę, że to zrobię sobie już w następnym odcinku. Albo wiecie co? Nie. Może jeszcze to sobie zróbmy komputerowo po prostu. Bo to też nie byłaby aż tak duża bitwa. Duża bitwa będzie dopiero jak będziemy tutaj z tymi walczyć. Eee, serio? Oni są niezadowoleni? Przecież już ich eksterminowałem raz, to co mam jeszcze drugi raz ich zeksterminować? Ech. Dobra, dostałem jeden oddział trolli, przynajmniej coś. No okej. No i dobra, teraz będziemy musieli jakoś tutaj się skupić wokół tej osady. Albo na przykład jeszcze tym oddziałem spróbować zaatakować tych tutaj. O. I teraz spróbuję jeszcze zaatakować tego kapitana. Tak. I jego wyrżniemy sobie też, ale myślę, że tą bitwę rzeczywiście już poprowadzę w kolejnym odcinku i zrobię to sobie ręcznie. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i zobaczymy się w kolejnym. Cześć!